No, witam serdecznie. Dzisiaj pisałem homilię na stronę do Centrum Pojednania, ale króciutko chciałbym wrócić do tych czytań, do tej Ewangelii, zwłaszcza dzisiaj mamy przed sobą obraz przedstawiający uzdrowienie tych dwóch ślepców, którzy poszli za Jezusem przechodzącym obok. Wyrazili też wielkie zaufanie, odważni byli, mężni, byli też uporczywi, szli za Jezusem, chociaż to nie było dla nich łatwe, możemy sobie wyobrazić, byli przecież niewidomi. I Jezus przyjmuje ich w domu, gdzie się zatrzymał. Oni docierają do Niego i pyta się, czy wierzysz, wierzycie, że mogę to uczynić? I na to słowo oni odpowiadają z przekonaniem, tak, Panie. Ten tytuł Panie to też już ma w sobie to znaczenie, że go uznają za wysłannika Bożego. Że wiara im podpowiada, że nie jest to zwykły prorok. Jest to ktoś, kogo Pan Bóg specjalnie wysłał. I możemy zastanowić się właśnie dzisiaj nad tym wołaniem naszym. W drugim liście świętego Piotra mamy takie też słowo, które nam mówi, jak bardzo potrzebna jest nam pokora i wędrowaniu za Bogiem, który przechodzi obok, który wydaje się, że nas nieraz nie słyszy, nie bierze naszych próśb na serio, czy pomyślimy, że nie chce nam pomóc, nie chce nam użyczyć tego, co błagamy, o co prosimy. Tymczasem to nie jest tak. Chrześcijanie na początku, już za czasów apostolskich, gdy apostołowie zapowiadali i przy Ewangelii głosili o powtórnym przyjściu Chrystusa, to co On sam zapowiedział, no to zrodziły się wątpliwości, czy to słowo się kiedykolwiek spełni. Zobaczmy, jak szybko człowiek potrafi tracić nadzieję. I święty Piotr odpowiada, nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, jak niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku co do was.
I mówi dlaczego? Nie chcę bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich chcę doprowadzić do nawrócenia. Może tak spróbujmy popatrzeć na sens naszego wołania, oczekiwania, wędrowania za Bogiem w tej codzienności, w której wydaje się, że nic się nie wydarza, że to jest takie szare, pytamy się, czy to ma sens, że myślimy nieraz z takim rozżaleniem, że gdyby Pan Jezus zmienił to czy to w naszym życiu, tak jak chcemy, to pewnie byśmy byli szczęśliwi, to już by nam wystarczyło. A tutaj jest coś niesamowitego, bo ta cierpliwość Boga jest dla nas potrzebna. My oczywiście tego nie widzimy z naszej perspektywy. Dlatego jesteśmy wezwani, by zaufać Bogu. Ale jest też Pan Bóg cierpliwy, bo nie chce wygubić też naszych bliskich. Tych na przykład, o których my się boimy, o ich zbawienie, tych, którzy nam sprawiają cierpienie, których chcielibyśmy, żeby Pan Bóg ich może mocniej trochę uderzył, przyprowadził do porządku, żeby zrozumieli. Gdzieś zawsze w głębi chodzi też o nas, żebyśmy już nie cierpieli z ich powodu, żeby się już to zmieniło. I Słowo Boże nas wzywa do pokory, do ufności, właśnie do tej odwagi, męstwa, zaufania, uporczywości, bo się dokonuje coś wielkiego. Tak sobie myślę o sytuacjach tych, którzy cierpią, którzy żyją wbrew wszelkim przesłankom medycznym. Dlaczego Pan daje czas takiego właśnie cierpienia, po ludzku moglibyśmy powiedzieć wegetowania? Cierpią, nie mają kontaktu, cierpią ich bliscy jeszcze bardziej, bo nie mogą ani pomóc, ani nie mają z nimi kontaktu. I pytamy się, dlaczego, Panie? Jasne, że w tych sytuacjach dokonuje się coś bardzo ważnego. Dlaczego? Dlatego, że to Słowo Boże nam podpowiada. Bogu chodzi o wieczne zbawienie. Coś się w nas dokonuje, coś się ma w moim sercu dokonać, co tylko Bóg zna. I nieraz na to potrzebny jest po prostu po ludzku czas. Potrzebny jest, jakoś wliczone jest tu, wkomponowane również droga krzyżowa, cierpienie, krzyż. To są rzeczy, wobec których wiara i przede wszystkim męka na Jezusa Chrystusa, Jego Pascha nas uczą nie wymądrzać się, po prostu być. Być, towarzyszyć, ufać, wspierać tych, którym brakuje siły, bliskim, którzy cierpią, którzy nie mogą nic poradzić.
Śmierć Jezusa Chrystusa, Jego cierpienie jako przecież kogoś, kto był niewinny, o tym nam mówią. Nie wymądrzaj się, gdy widzisz cierpiących, nie sądź za szybko ludzi, gdy widzisz, że błądzą, że nie rozumią, o co w życiu chodzi. Nie czuj się lepszy od nich. Nie czuj się lepszy. Nawet jak masz ich poprawić, korygować, to wiedz, że Bóg jest mocniejszy od naszych grzechów i od cudzych grzechów. I modlitwa, którą dzisiaj się modlimy, jest też w Kościele, jest taka bardzo znacząca. Mówi tak: Panie, okaż swą łaskę, potęgę i przyjdź. Jesteśmy w Adwencie. Dlaczego? Abyśmy wsparci Twoją opieką zdołali uniknąć grzechów, które nam zagrażają. Czy tak często myślimy o tym, co nam zagraża i że grzech jest największym nieszczęściem? Myślimy, żeby być zdrowym, żeby nas auto nie rozjechało, żebyśmy my kogoś nie rozjechali, albo żeby nam coś na głowę nie spadło, jakaś cegłówka, śnieg, nie wiem, żeby nas jakiś zwierz nie pokąsał, żeby nas minął wirus. To wszystko jest jakby na pierwsze się narzuca, żeby prosić o to, przede wszystkim o te dary. A Kościół jak matka nas otwiera nam głębszą perspektywę. To, co mi naprawdę zagraża, zagraża moim bliskim, prawdziwe nieszczęście, to jest właśnie grzech. Abyśmy wsparci Twoją opieką zdołali uniknąć grzechów, które nam zagrażają i dzięki Twemu miłosierdziu osiągnęli zbawienie. Niech ta modlitwa Kościoła będzie przyjęta przez nas i pomoże nam wyciszyć się i sercem, i słowem, i modlitwą naszą wołać jeszcze bardziej uporczywie, bardziej odważnie, ufnie do Boga, do Jezusa Chrystusa. Tak jak ci dwaj nam dzisiaj w Ewangelii dają przykład. Życzę dobrej nocy.